Cześć i witam w tym filmie o tym, jak zamanifestować pieniądze w dwadzieścia cztery godziny lub krócej. Jeśli chcesz przyciągnąć więcej obfitości do swojego życia, trafiłeś we właściwe miejsce. W tym filmie podzielimy się potężną techniką, która zadziałała dla wielu osób, w tym dla mnie, aby manifestować pieniądze szybko i bez wysiłku. Od lat ćwiczę techniki manifestacji i na własne oczy widziałem, jak mogą zmienić Twoje życie na lepsze. W tym filmie chcę podzielić się techniką, która pomogła mi zamanifestować pieniądze w zaledwie dwadzieścia cztery godziny lub krócej. Ta technika jest prosta, ale wymaga skupienia, intencji i wiary. Obejrzyj ten film do końca, abyś mógł z powodzeniem zamanifestować pieniądze w dwadzieścia cztery godziny lub krócej. Jeśli coś przegapisz, twoja manifestacja może się opóźnić, a w najgorszym przypadku może w ogóle się nie zamanifestować. Więc jeśli jesteś gotowy, aby otworzyć się na obfitość, zacznijmy. Technika, którą chcę się dziś z Tobą podzielić, nazywa się techniką stanu uczucia. Technika ta polega na wejściu w stan poczucia, że masz już pieniądze, których pragniesz. Ideą tej techniki jest to, że kiedy potrafisz złapać się w tym stanie uczucia, nawet jeśli to tylko na sekundę, a potem zasypiasz z tym uczuciem, wywierasz wrażenie na swojej podświadomości i manifestujesz tę rzeczywistość. Przyjrzyjmy się bliżej tej technice i temu, jak ona działa. Krok pierwszy. Wejście w stan uczucia. Wejście w stan uczucia jest kluczowym krokiem do manifestowania pieniędzy szybko i bez wysiłku. Ważne jest, aby zrozumieć, że wszechświat reaguje na energię, którą emitujemy, a nasze uczucia są potężną formą energii. Im bardziej możesz poczuć emocje związane z posiadaniem pieniędzy, których pragniesz, tym szybciej możesz je zamanifestować w swojej rzeczywistości. Aby wejść w stan uczucia, zacznij od znalezienia spokojnego miejsca, w którym nikt ci nie będzie przeszkadzał. Zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów, aby uspokoić umysł i ciało. Następnie zacznij wizualizować pieniądze, których pragniesz. Wyobraź sobie, że patrzysz na swoje konto bankowe i widzisz saldo, które przekracza twoje oczekiwania. Wyobraź sobie, że płacisz wszystkie swoje rachunki i długi bez wysiłku i poczuj, jak ciężar spada z twoich ramion.
Wyobraź sobie, że cieszysz się owocami swojej obfitości, czy to wyjeżdżając na luksusowe wakacje, czy kupując coś, czego zawsze pragnąłeś. Podczas gdy to robisz, naprawdę postaraj się poczuć emocje związane z posiadaniem tych pieniędzy. Poczuj radość, ekscytację i ulgę, która wiąże się z obfitością. Pozwól sobie zanurzyć się w tych uczuciach i pozwól im wypełnić całą twoją istotę. Im bardziej możesz zanurzyć się w tym stanie uczucia, tym potężniejsza będzie twoja manifestacja. Ważne jest, aby zauważyć, że wejście w stan uczucia może wymagać praktyki. Jeśli nie jesteś przyzwyczajony do wizualizacji lub odczuwania emocji, może zająć trochę czasu, aby się z tym oswoić. Ale z cierpliwością i wytrwałością możesz opanować tę technikę i przyciągnąć obfitość do swojego życia. Krok dwa. Uwierz, że to jest możliwe. Drugim krokiem jest uwierzenie, że to jest dla ciebie możliwe. Jeśli jesteś sceptyczny lub masz wątpliwości, to nie zadziała. Musisz całym sercem wierzyć, że możesz mieć tę obfitość w swoim życiu i że ona już jest w drodze do ciebie. Wiara w możliwość zamanifestowania pożądanej kwoty pieniędzy jest kluczowym krokiem w tym procesie. Ważne jest, aby pozbyć się wszelkich ograniczających przekonań lub wątpliwości, które mogą ci przeszkadzać w manifestowaniu twoich pragnień. Jeśli nie wierzysz, że możliwe jest zamanifestowanie pieniędzy szybko i łatwo, może być trudno wejść w stan uczucia i przyciągnąć obfitość do swojego życia. Jednym ze sposobów na wzmocnienie swojej wiary jest regularne praktykowanie pozytywnych afirmacji. Afirmacje to pozytywne stwierdzenia, które powtarzasz sobie, aby zaprogramować swój umysł podświadomy przekonaniami. Afirmacje pomagają zmienić twoje nastawienie z stanu braku i niedostatku na stan obfitości i możliwości. Na przykład, jeśli masz trudności z uwierzeniem, że zasługujesz na obfitość, możesz powtarzać afirmację zasługuję na obfitość kilka razy dziennie, a przed snem wyobrażać sobie otrzymywanie pieniędzy, których pragniesz i odczuwać radość i wdzięczność, która się z tym wiąże. Kiedy naprawdę wierzysz, że zasługujesz na obfitość, zaczniesz naturalnie przyciągać więcej obfitości do swojego życia. Krok trzy. Zaśnij z uczuciem. Po wejściu w ten stan uczucia, zaśnij z tym uczuciem. To tutaj dzieje się magia.
Twój umysł podświadomy będzie kontynuował pracę nad manifestowaniem tej rzeczywistości podczas snu, a po przebudzeniu rano będziesz zaskoczony, jak szybko sprawy mogą się zmienić na twoją korzyść. Zanim pójdziesz spać, poświęć kilka minut na skupienie się na uczuciu posiadania tych pieniędzy w swoim życiu. Możesz powtarzać afirmacje, wizualizować swoje konto bankowe przepełnione pieniędzmi lub po prostu odczuwać emocje związane z posiadaniem tych pieniędzy. Gdy zasypiasz, pozostań w tym uczuciu, wiedząc, że twój umysł podświadomy pracuje nad przeniesieniem tej rzeczywistości do twojego życia. Ważne jest, aby zauważyć, że zasypianie z uczuciem nie polega tylko na zasypianiu z tym uczuciem. Chodzi również o jakość snu, który otrzymujesz. Kiedy jesteś w głębokim stanie relaksu i spokojnego snu, twój mózg jest w stanie lepiej przetwarzać i integrować informacje i emocje, na których się skupiałeś. Aby zwiększyć swoje szanse na zamanifestowanie pieniędzy w mniej niż dwadzieścia cztery godziny, ważne jest, aby stworzyć spokojne i sprzyjające środowisko snu. Może to obejmować wyłączenie urządzeń elektronicznych na godzinę przed pójściem spać. Używanie relaksujących olejków eterycznych lub praktykowanie technik relaksacyjnych, takich jak medytacja lub głębokie oddychanie, jest niezbędne. Musisz również zaufać procesowi i pozbyć się przywiązania do wyniku. Czasami, kiedy intensywnie czegoś pragniemy, nieświadomie blokujemy jego manifestację, zbytnio skupiając się na jego braku w naszym życiu. Zamiast tego spróbuj uwolnić zmartwienia lub wątpliwości i zaufaj, że wszechświat zapewni ci to w najlepszy możliwy sposób. Oto przykład, jak ten krok może działać. Załóżmy, że chcesz zamanifestować pięćset dolarów, aby pokryć niespodziewany rachunek. Przechodzisz przez pierwsze dwa kroki, wyobrażając sobie, jak to będzie, gdy będziesz miał pieniądze i wierząc, że jest to możliwe. Przed snem poświęcasz kilka minut na skupienie się na uldze i wdzięczności, która wiąże się z posiadaniem tych pieniędzy. Podczas gdy zasypiasz, twój umysł podświadomy kontynuuje przetwarzanie tych myśli i emocji, pracując nad wyeliminowaniem wszelkich ograniczających przekonań lub wątpliwości, które mogą blokować manifestację pieniędzy. Po przebudzeniu możesz otrzymać nieoczekiwany czek pocztą, premię w pracy lub wiadomość od kogoś, kto oferuje ci pożyczenie pieniędzy. Kluczem jest otwartość na otrzymywanie pieniędzy w jakikolwiek sposób i zaufanie, że wszechświat zapewni ci to w najlepszy możliwy sposób dla twojego dobra. Kilka miesięcy temu znalazłem się w trudnej sytuacji finansowej.
Potrzebowałem szybko zdobyć tysiąc dolarów, aby pokryć nieoczekiwane wydatki. Przypomniałem sobie tę technikę manifestacji, której się nauczyłem i postanowiłem ją wypróbować. Najpierw wszedłem w stan uczucia, że mam już tysiąc dolarów, których potrzebowałem. Zamknąłem oczy i wyobraziłem sobie swoje konto bankowe z saldem o tysiąc dolarów wyższym niż w danym momencie. Poczułem radość, ekscytację z posiadania tej obfitości w moim życiu. Powtarzałem sobie również afirmacje, takie jak pieniądze płyną do mnie łatwo i bez wysiłku. Kropka. Następnie uwierzyłem, że możliwe jest posiadanie tych pieniędzy w moim życiu. Odrzuciłem wszelkie wątpliwości lub sceptycyzm i całym sercem uwierzyłem, że pieniądze są już w drodze. W końcu zasnąłem z tym uczuciem. Gdy zasypiałem, trzymałem się uczucia posiadania pieniędzy i zaufałem, że mój umysł podświadomy pracuje nad manifestowaniem tej rzeczywistości. Następnego ranka odebrałem nieoczekiwany telefon od przyjaciela, który potrzebował pomocy przy projekcie. Zaproponowano mi tysiąc dolarów za moją pomoc. Nie mogłem w to uwierzyć. Pieniądze dotarły do mnie dokładnie tak, jak sobie to wyobrażałem. Ta technika naprawdę działa, ale wymaga skupienia, intencji i wiary. Używałem jej kilka razy od tego czasu i zawsze jestem zaskoczony, jak szybko sprawy mogą się zmienić na moją korzyść, kiedy to robię. Jeśli uznałeś tę treść za wartościową, nie zapomnij jej polubić, udostępnić swoim znajomym. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Szczęśliwej manifestacji!